Cześć, siemano, z tej strony Kortez. Witam na kanale Eternal Play. Dzisiaj sobie zagramy w Apex Legends. Co prawda pierwszy raz w to gram. O, nie, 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 chwilę, moment. Dobra, musimy najpierw mapę sobie wybrać. Yy, tercety, duety. Dobra, zobaczymy, jak to będzie szło.
Muszę przyznać, że pomijając Fall Guys, to to będzie mój pierwszy taki yy, prawdziwy, można powiedzieć, yy, Battle Royale. Nie wiem, cały ten yy, hype na Battle, Battle Royale to mnie jakoś ominął. Nie miałem albo czasu, żeby w nie grać, albo nie miałem z kim. Także zaraz sobie zobaczymy, jak to w ogóle wygląda. Podobno to jest no, na pewno lepsza, lepszy Battle Royale, bo od razu już nas grupuje, yy, od razu gramy w grupie, tak? W drużynie. Także jesteśmy zależni już od jeszcze dwóch innych yy, graczy, ale zobaczymy początek za. Dobra, ja wybieram Lifeline.
Mało co mnie tak smuci jak przegrywanie.
Rozumiem, że to będzie do końca...
Walczmy razem, a zwycięstwo będzie nasze.
Nie rozumiem, dlaczego ja pierwszy dostałem wybór, skoro ja jestem najmniej tutaj doświadczony, ale dobra. Zgaduję, że do końca gry... Uuu.
Oto twój czempion.
Jakieś wysokie poziomy tutaj. Dobra. Dowódca skoku M F B, okej.
Szykujmy się do walki.
Ogólnie <laughs> duża ta mapa. Mam nadzieję, no przynajmniej jeden z nas jest naprawdę bardzo ogarnięty ten M F B, bo chyba ma najwyższą rangę w naszej drużynie. Jeszcze potwory. Mogłem chociaż trochę tych... Yy...
Ej, strzelają do mnie!
Runda pierwsza. Licznik pierścienia.
Niedobrze, powalili mnie. Dobre wie...
Skanuję obszar. Atakuję wroga. Plugawego wroga.
Pierwsza krew.
Przeładowuję.
Przeładowuję.
Pierwsza krew.
Załatw. Osłony działają.
Tarcza aktywowana.
Przeciwnik na tamtej pozycji. Pod ostrzałem.
Atakuję. Przeładowuję. Zabójstw. Nowy lider zabójstw. Uważajcie na niego.
Cel w polu widzenia.
Przeładowuję. Ruszę. Kontakt z wrogiem.
Wszechojcze, ześlij mi wizję. Powalili mnie.
Kontakt. Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem.
Jeden leży.
Stawiam osłonę. Będzie dobrze.
Przeładowuję. Dostałem.
Dostałam.
Cel w polu widzenia.
Cały na... Boże, ja przez, przez pewien czas w ogóle nic nie mówiłem. No, o Boże. Zapomniałem, że w ogóle nagrywam. Ja pierdzielę, to moja wina, że wy... Ach. Ajajaj. Mogłem, mogłem się bardziej ogarnąć yy, pod... A... No cóż. <laughs> Zapomniałem zupełnie, że nagrywam. <laughs> A... No dobra. Ja pierdzielę. Rozumiem, że no to już koniec dla nas. Jak cały oddział został wyeliminowany. Miejsce oddziału osiemnaste. osiemnaste na dwadzieścia i na całej mapie jest dwadzieścia oddziałów, okej. Mam nadzieję, że mi wybaczą, skoro jestem... Aha, drugi poziom już zdobyłem. Jej! <laughs> Dobra. Pierdzielę, no. Zapomniałem już, jak to się gra, kurde, w strzelanki. Ale tutaj jest o wiele trudniej, bo trzeba jeszcze zdobywać swoje wyposażenie na samym początku. To jest taki minus. Szczególnie, że... E, że... Szczególnie, że jeszcze nie ogarniam za bardzo, jak tutaj zbierać efektywnie ten cały... Yy, te wszystkie wyposażenia. Dobra, zobaczymy, jak to będzie. Na pewno sobie trochę pogramy. Z dwie godzinki myślę, że będą. Zależy, ile mecz ogólnie trwa. Jak jeden mecz trwa dwie godziny, to myślę, że o ile nam się uda dotrzeć do samego końca, do finału, mniej więcej, Rozumiem, że ta mapa się jeszcze zamyka. Zadaj obrażenia. A, muszę dwa mecze chyba rozegrać i zadać dwa i pół tysiąca obrażeń. No dziesięć, dziesięć procent już zadałem. Zobaczymy, jak to będzie tym razem. Mam nadzieję, że to nie ja będę musiał operować zrzutem, bo ja tutaj nie ogarniam w ogóle miejscówek, map nie ogarniam. Dlaczego ja... Aha, dobra, jestem ostatni.
Nie czuję strachu.
Okej, okej.
Jestem twoim koszmarem.
Jestem gotowa. Załatwmy to.
Oby tym razem... O, pierwszy poziom czyżby? Czy to jest y, ranga wyżej już?
Oto twój czempion.
Dobra.
Jestem dowódcą skoku. Dobrze.
Wylądujmy tam. Już pragnę przelać pierwszy.
Nie, tak go nie ogarniam, także...
Wylądujmy tutaj.
Jeszcze możesz mi się przydać.
No to jedziemy, szykujcie się.
Pojedynkę leci? Chyba tak. Leci w pojedynkę. No dobra. Pod tabem jest...
Możemy tam znaleźć coś przydatnego.
Pierwsza krew. Dobrze, że nie nasza.
Dobra. Najpierw muszę jakieś skrzynki tutaj znaleźć.
Nie wszyscy jesteśmy w pierścieniu. Pobudka, wór mięcha.
Dobra, coś tutaj jest. Jak na razie... Dobra, zobaczymy jak, jak to się tutaj...
Kolejna ofiara, tutaj. Ktoś tu jest.
To mi jest niepotrzebne, możemy to wywalić.
Wróg leży. Przeładowuję.
Zabiłem wór mięcha. Osłoń mnie, worze mięsa. Leczę się.
No, nie wstydź się. Przywitaj się ze wszystkimi.
Kurwo mać. Jak to działa?
Ładuję osłony.
Nowy lider zabójstw.
No, zabójstw. Już jest na mojej liście.
Nie wiem, co te materiały w ogóle robią.
Lider zabójstw wyeliminowany. Zauważyli mnie. Kontakt.
Ojajaj. Jakoś widzę, początek niezbyt najlepiej idzie.
Twórcy, kiedy go znajdę.
O, trudno, trudno mi to komentować. Staram się tutaj skupić, co się dzieje. Ogarnąć to. Ja pierdzielę. Kiepsko. Bardzo, bardzo kiepsko. Mm, rozumiem, że już są rozłączeni. No dobra. No, jak na razie trzy minuty przetrwania. Kiepsko, kiepsko. A, dobra, chyba ten lekarz nie bardzo mi tutaj będzie pomagał. Szczególnie, że ja musiałbym podążać ciągle za moją drużyną. Eee, nie wiem jeszcze za bardzo, jakie są tam umiejętności w ogóle, jak one działają, także eee, trudno jest mi, kurde, grać w to. Jak na razie, nawet w drużynie. Praktycznie mi na moment minął i już nas wszystkich powybijali. Dobra, zobaczymy. Może następnym razem będzie trochę lepiej. Oby. Kurde, no. To będzie bardzo, bardzo, bardzo nudny stream. Na to wychodzi. Przynajmniej dobieranie graczy jest o wiele szybsze niż w Fall Guys. Chociaż może to być jeszcze spowodowane tym, że tutaj no, jak po trzech minutach już kilka drużyn jest wyeliminowanych, tak jak w moim przypadku. To już chyba trzeci mecz i kolejne trzy minuty już. Ile? Nawet na, na pierwszym meczu to chyba nawet trzech minut nie, nie wytrwałem.
Zabawmy się, przyjacielu.
Dobra, weźmiemy. Ja wezmę ponownie tego
To będzie niezła walka.
lekarza. Mogę zobaczyć tutaj szczegóły mojej drużyny?
Nazywam się Rafe. Mamy robotę do wykonania.
Okej.
Nie, poziomy jakie tu jest piętnasty, to na pewno będzie bardziej ogarnięty, a ten nie mam pojęcia, jaki ma poziom.
Poznaj swojego czempiona.
Pierwsze miejsce w ostatniej grze, dobra. Pierwsze miejsce w ostatniej grze, okej. No to fajnie. Nie ogarniam, co tu się dzieje, naprawdę. pięćdziesiąt dwie osoby w transportowcu. Tutaj są jakieś zasoby, które się zbierają. Nie, nie wiem, nie wiem w ogóle.
Jestem dowódcą skoku! Za mną!
Pojebało was?
Przygotować się! Ruszamy!
No nieźle. Do ewolucji?
Chodźmy w tym kierunku.
Uważajcie, niektórzy z nas są poza pierścieniem.
Uwaga! Pierwsza krew.
Tu jest osłona ewoluująca. Poziom pierwszy.
Przelano pierwszą krew i to nie naszą. Strzelam.
Wróg powalony.
Przeładowuję.
Dron leczący aktywowany. Częstujcie się.
Przeładowuję. Przyjaciele, strzelają do mnie.
Przeładowuj. Wróg załatwiony. Wróg leży.
Potrzebuję pakietu zdrowia.
Wróg załatwiony.
Szukam osłon.
Gdzie on jest? Tu jest.
Jestem pod ostrzałem. Kontakt z przeciwnikiem. Leci granat odłamkowy.
Muszę podładować osłonę. Opatruję się. Będę uważać.
No nie wstydź się, przywitaj się ze wszystkimi.
Jak on kurwa działa, ten dron?
Dokonuję samonaprawy.
Znalazłam ulepszenie tutaj. Przełącznik ognia.
Nowy lider zabójstw.
Wypatrujcie nowego lidera zabójstw.
Zaczynam ostrzał wroga. Przeładowuję. Zabiliśmy ostatniego członka. Do... Uwielbiam świętować z przyjaciółmi. Mówię o was.
Dobra, lecimy.
Opatruję się, będę uważać. Muszę podładować osłony.
Dobra. Idziemy do góry chyba, tak? W tamtą stronę. O kurde, za, zapominam się ciągle.
Skrzynia z zaopatrzeniem, tam.
Ale wy idziecie na zewnątrz, panowie. Yy, panowie, czy... Tak mi się przynajmniej wydaje, że to panowie. Runda pierwsza. Za chwilę będą się, kurde, ten... Będzie się obszar, kurde, zmniejszał.
Powiększenie lekkiego magazynku tutaj. Poziom pierwszy.
Dobra, zobaczymy. Snajperska amunicja ciężka, nie mam tutaj takiej broni w ogóle. Dobra, zobaczymy. Jak na razie spokój.
Zrzut zaopatrzenia w drodze. Leci zrzut zaopatrzenia. Przyda się porządny sprzęt.
Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem. Te, tam. Muszę podładować osłony.
Palili mnie. Przeciwnik na tamtej pozycji.
Ładują do mnie. Strzelam. Dostałam. Przeciwnik, tam.
Spokojnie, jestem tu.
Słuchajcie, chodźmy tutaj.
Ajajaj, nie. Ajajaj. No dobra.
Nie pykło. Ja jestem medykiem, zabiłem dwie osoby. Jak to kurwa wyszło? Jak do tego doszło? Fuzz official. No dobra. Ajajaj, kurde, fa fa ale fajnie się w to gra.
Powinniśmy pójść tędy.
Ja pierdzielę, no fajnie się w to gra, tylko kurde. Tą drużyną, naprawdę. To, to jest znajdowanie tych przedmiotów, to jest najbardziej, kurde, kuriozalne. Trudno, trudno tutaj się nie ten, nie wystawiać na ostrzał żaden. Jak się tak szpera po wszystkich miejscach, nie wiadomo za bardzo, na ile można sobie pozwolić, zanim nas, kurde, zaatakują. Także dobra. Lecimy dalej. Myślę, że czy mi się tym <clears throat> czy tym medykiem warto w ogóle grać? Mi się wydaje, że chyba nie. Tu widzę, że mimo wszystko jak są, chociaż w sumie jakby nie było żadnych apteczek dookoła i gdybym miał na odległość kogoś yy, no, przywrócić do życia, to mogę tego dronka sobie użyć. To jest dobre. Szczególnie, że w każdej
Miej oczy szeroko otwarte. Możesz się czegoś nauczyć.
każda, w każdej drużynie przyda się taki medyk.
Zasłużyłam na swoją reputację.
Rozumiem, że nie może być dwóch takich samych tych legend w drużynie.
Dla przyjaciół wszystko, co najlepsze.
Mamy dwóch medyków, poważnie? Czy, czy to jest aby <laughs> na pewno dobry pomysł? Każ- U, ja, ja. To jest ranga złota i kurde, no.
Oto twój
Muszę, muszę przyznać, że twoja ranga chyba spadnie. <laughs> Dobra. Eee, dobra. Dowódca jest chyba tak, ten, ten z najwyższą rangą. To jest chyba normalne. Mm, także zobaczymy za chwilę.
Wylądujmy tutaj.
Dobra. Aha, to pomarańczowe to jest tego Gimsar. A Night Gamer jest niebieski, ja jestem zielony, okej. To chyba jest za każdym razem tak samo. Dobra. Tutaj drużyny lądują. Okej, okej. Trzeba to ogarniać, gdzie oni tutaj będą w największej grupie. Tam, idą, tam będą z tamtej strony na pewno przychodzić.
Uwaga! Pierwsza krew. Pierwsza krew. Dobrze, że nie nasza. Runda pierwsza. Rusza licznik pierścienia.
R E czterdzieści pięć tutaj. P M Volt tutaj. Lekka amunicja tutaj.
Mam tu ewoluujący plecak tutaj. Ciężka amunicja tutaj.
Dobra. Nie jestem pewny, czy słyszę jakieś klikanie tutaj czyjeś, czy nie.
G siedem Scout tutaj. Dobrze się sprawdza na średnim zasięgu.
To, czy to są... Czy to są dźwięki z gry, czy ktoś tak strzela?
Dzięki, ślicznoto.
Mam lepszy pancerz, okej. Ciężka amunicja, to na pewno.
Jeszcze minuta. Pierścień niedaleko.
Dobra, zaraz zobaczymy, co się tutaj będzie dziać. Jak tu za chwilę wrogów będzie. Kurwa mać. <laughs> Dobra.
Pierścień w zasięgu. czterdzieści pięć sekund.
Nic ciekawego, przynajmniej nie dla mnie.
Mamy trzydzieści sekund, żeby znaleźć się gdzie indziej, jeśli nie chcemy się usmażyć.
Dobra.
Mam tu amunicję snajperską. Moduł skoku na pozycji.
Zaraz zobaczymy. Yy, ciężka amunicja, snajperska mi się w ogóle nie przyda. Mogę ją wywalić.
Bin wieder da. Es ging ja schnell.
Uwaga, pierścień się zamyka.
Jesteśmy w kolejnym pierścieniu.
Nicht am P C, oder?
Oby gdzieś tutaj był jakiś dobry łup.
Ah, okay.
Dobra, zaraz zobaczymy. O, tutaj jest odradzanie, okej.
Nieźle im nakopciła.
So, was wollt ihr jetzt?
Was?
Gehen wir jetzt?
Zum Markt?
Ja.
Ja. Also ich will.
Ja?
Ja.
Strzelam. Przeładowuję.
Warte mal kurz.
Kontakt z wrogiem.
Dann hol dann.
Wróg leży.
Ja. Wenn ich eine hab.
Leci zrzut zaopatrzenia. Przyda się porządny sprzęt.
Granat.
Przeładowuję.
Strzelają do mnie. Leci Zauważyli mnie. Zmiatam stąd.
Przeładowuję.
Inny oddział nas atakuje. Uwaga, wzywam atak z powietrza. To koniec tego oddziału. Nowy lider zabójstw. Gdy zaczynają kozaczyć, to popełniają błędy.